Ten podcast może dalej istnieć i się rozwijać dzięki Państwa wsparciu w serwisie patronite.pl. Edukacja. Geoedukacja. Rolnictwo Azji. Rolnictwo jest jednym z najstarszych przykładów działalności prowadzonej przez człowieka. W Azji zatrudnionych w tym sektorze gospodarki jest niemal 1/3 ludności. Dla porównania w Polsce jest to około 10%, a w krajach wyżej rozwiniętych na zachodzie Europy czy w Stanach Zjednoczonych jest to zaledwie kilka procent. Azja jest kontynentem bardzo rozległym, dlatego również rolnictwo będzie mieć tam bardzo różne cechy i w poszczególnych częściach tego kontynentu będą uprawiane różne rośliny. To, na co z pewnością warto zwrócić uwagę, to to, że działalność rolnicza jest dostosowana do stref klimatycznych oraz poszczególnych typów klimatu. W południowej części kontynentu bardzo ważnym zjawiskiem wpływającym na rolnictwo jest monsun, który powoduje podział na porę suchą w czasie, kiedy wieje monsun zimowy, a więc ten, który wieje z głębi kontynentu i przynosi suche powietrze, oraz porę wilgotną w czasie występowania monsunu letniego, który wieje z nad Oceanu Indyjskiego w kierunku kontynentu. Będzie to z jednej strony powodować wysokie opady w porze letniej, z drugiej strony konieczność nawadniania tych obszarów w porze zimowej, kiedy dalej jest ciepło i rośliny mogą rosnąć, a więc rolnictwo dalej może funkcjonować. Pomimo tego, że rzeźba terenu na tych obszarach jest dosyć mocno urozmaicona, a więc mówiąc jeszcze prościej, jest tam stromo, ludność nauczyła się radzić sobie z tym problemem. Zaczęto tworzyć terasy, czyli zbocza, które są przekształcane w schodki. Dzięki takiemu przekształceniu stoków możliwe jest zahamowanie odpływu wody, a to ma olbrzymie znaczenie dla typowych dla tego obszaru upraw ryżu, który nawet nie to, że lubi wodę, on po prostu w niej rośnie.
Uprawy ryżu w Azji rozciągają się od Indonezji, Indii i Indochin na południu, aż po Chiny i Japonię we wschodniej części kontynentu. Ponieważ ryż rośnie w wodzie, mechanizacja uprawy ryżu jest trudna. Ziemia, na której stoi woda, jest po prostu błotem i ciężki sprzęt ma tam naprawdę utrudnione działanie. Dlatego w wielu regionach do dzisiaj przy uprawach ryżu używa się zwierząt. Nie znaczy to jednak, że w krajach bogatych, zaawansowanych technologicznie, również przy uprawie ryżu wykorzystujemy zwierzęta. Tam jest mechanizacja, natomiast jest to wiele kosztowniejsza niż w przypadku takich upraw, z jakimi mamy do czynienia w Polsce. Dlaczego ryż zyskał aż tak duże znaczenie dla kontynentu azjatyckiego? Jest rośliną bardzo wydajną. Możemy przeliczyć, że jedna jednostka energii włożona w uprawę ryżu zwraca się ponad dwudziestokrotnie. Jest to roślina, która ma najlepszy tego typu przelicznik. W dodatku ryż ma bardzo krótki okres wegetacyjny, wynoszący około 120 dni, a to oznacza, że jego zbiory są możliwe nawet 3 razy w ciągu jednego roku. Kolejną uprawą charakterystyczną dla wschodniej Azji będzie herbata, bataty, a więc słodkie ziemniaki, i trzcina cukrowa, z której w skali świata produkujemy więcej cukru niż z naszych rodzimych buraków cukrowych. Wszystkie te rośliny, najprościej mówiąc, dobrze się czują w klimacie ciepłym i wilgotnym. Jeżeli przeniesiemy się na zachód od obszarów, w których występują monsuny, a więc dalej będziemy znajdować się w szerokościach geograficznych w pobliżu zwrotnika, na terenie Półwyspu Arabskiego, tam mamy całkowite przeciwieństwo klimatu monsunowego. Tutaj warunki do rozwoju rolnictwa są zdecydowanie bardzo trudne. Tutaj również występują wysokie temperatury, ale największym problemem są bardzo niskie albo wręcz brak opadów na bardzo dużej części obszaru. Dużą część w związku z tym będą stanowić pustynie oraz półpustynie.
Jednak Arabia Saudyjska jest bardzo bogatym krajem i pomimo bardzo wysokich kosztów, jakie musi ponosić na rozwój rolnictwa, jest ono tam możliwe. Bardzo charakterystyczne są tam okrągłe pola, które powstają dlatego, że zautomatyzowane ramię, które sobie jeździ dookoła, podlewa ziemię i rosnące tam rośliny. W środkowej części Azji również nie ma zbyt dobrych warunków dla rozwoju rolnictwa. Tutaj jest już po pierwsze trochę chłodniej, a po drugie, jak to w głębi kontynentu, również będą występować mniejsze opady. Niższa jest średnia roczna temperatura, ale także duże różnice pomiędzy latem a zimą, a więc wysokie amplitudy temperatury. Lata są tam ciepłe, natomiast zimy mroźne. W takich warunkach klimatycznych naturalną formacją roślinną występującą na tym obszarze są stepy. Jest to formacja trawiasta, która jest w pewnym sensie naturalnym, wielkim pastwiskiem. Dlatego dla tej części Azji, szczególnie w Mongolii, dużą rolę będzie odgrywać chów zwierząt, zamiast uprawy roślin. Rolnictwo północnej części kontynentu jest ograniczone ze względu na klimat i słabe gleby. Jest tutaj jednak możliwa uprawa ziemniaków, kukurydzy czy też żyta. Rozmawiając o rolnictwie Azji, warto pamiętać, że na tym obszarze znajdują się dwa potężne kraje o bardzo dużej liczbie ludności. Mianowicie mamy tutaj na myśli Chiny oraz Indie. Oba te kraje będą znajdować się na czołowych miejscach na świecie pod względem produkcji i eksportu bardzo wielu płodów rolnych lub też zwierząt. Szczególną uwagę warto jeszcze zwrócić na Indie. Wśród statystyk dotyczących rolnictwa, poza uprawami czy produkcją mięsa, wyróżniamy też taką statystykę jak pogłowie, czyli liczba sztuk danego gatunku zwierząt. W przypadku większości krajów pogłowie będzie mieć silny związek z produkcją mięsa czy też mleka, jeżeli mówimy o krowach. W przypadku Indii sprawa wygląda nieco inaczej, ponieważ w Indiach duże pogłowie bydła wynika z tego, że krowa przez Hindusów uznawana jest za zwierzę święte i nie można jeść jego mięsa.